Witajcie, w tym filmie powiem Wam, jak zarabiać na nowym biznesie, czyli fabryce odzieży albo jak to woli szwalni Lestera. Ten biznes ma dwa źródła przychodu. Pierwszy jest pasywny i jest to kasa z sejfu. Zarabia się na tym niewiele, bo jest to przedział od 1500 do 2000 dolarów co dzień w GTA Online, czyli 48 minut czasu realnego. Nie ma żadnego sposobu na zwiększenie przychodu z sejfu, jak jest przy innych biznesach. Wiecie, mam na myśli popularność z klubu nocnego albo zrobienie określonej ilości misji, aby więcej zarabiać, tak jak jest na przykład przy agencji. W szwalni macie losową kasę w tym przedziale, co powiedziałem Wam wcześniej. Jest jeszcze drugi sposób na zarobek w tym biznesie, a jest to robienie nowych napadów. Raz w tygodniu możecie zrobić priorytetowe akta i zarobicie na tym dwa razy więcej kasy, a resztę napadów możecie grać na okrągło. Cooldown na zwykłych napadach z fabryki ubrań wynosi około 5 minut. Aby więcej zarabiać na tych napadach, polecam robić wyzwania na finale. Tych wyzwań jest zawsze 3 i są one proste do wykonania. Za zrobienie jednego wyzwania zarobicie 10 tysięcy, jak zrobicie dwa, zarobicie dodatkowo 20 tysięcy, a jak zrobicie wszystkie trzy, to macie dodatkowo 50 tysięcy. Teraz pokażę Wam listę tych wyzwań na każdym z napadów. Nie będę tego czytać, bo moim zdaniem nie ma sensu, bo każdy może sobie po prostu zatrzymać film. Też trzeba zaznaczyć, że płacicie 20 tysięcy za możliwość hostowania nowego napadu, a zarobek na tym to 200 tysięcy w optymistycznym scenariuszu, czyli jak zrobicie wszystkie wyzwania. Jeden taki napad, czyli przygotowania plus finał, to około 20 minut, więc zarobek na godzinę bez premii to około 560 tysięcy. Jak widzicie, będzie to opłacalne dopiero gdy Rockstar da na to premię dwa razy. Wydaje mi się, że nie ma sensu nagrywać filmów, gdzie robię finały tych napadów i pokazuję Wam, jak zrobić wszystkie wyzwania, bo są one po prostu proste. W każdym z finałów trzeba zebrać dodatkowe łupy, ale ja je znalazłem bez problemu, więc obstawiam, że Wy będziecie mieć tak samo. No i to byłoby wszystko, co miałem Wam do przekazania w tym materiale. Trzymajcie się, pa pa.